Teraz pokażę Wam, jak zrobić hot doga takiego, żeby zrobił tak fenomenalny, takiego hot doga, żeby on zrobił taką furorę jak kilka lat temu wypasione burgery. Hot dogi podamy z różnymi dodatkami. Najpierw szybkie guacamole. Jedno awokado, cebulka i sok z cytryny. Ciach. Następnie fasolka. Do garnka trafia trochę oliwy, puszka czerwonej fasoli i koncentrat pomidorowy. Będzie mistrzostwo świata. Nie obejdzie się bez świeżych warzyw. Chodzi o to, żeby troszeczkę chrupały. Siekam paprykę, rzodkiewki, pomidorki, ogóreczki, jalapeno i sałatę rzymską. Parówki podgrzewam w gotującej się wodzie przez kilka minut. No i widzicie, bułeczka, którą wcześniej zgrillowałem, wysmarowana masełkiem. Ciach. Do tego kiełbaska wieprzowa, którą wcześniej ugotowałem, zagrzałem tak, żeby wszystko było ok. Do tego sosik, może nie tysiąca wysp, ale taki specjalny mayo mustard. O! No i niby to już jest cały hot dog. Tylko cała zabawa polega na tym, że nie po to robiłem te wszystkie rzeczy, przygotowywałem je przez wiele godzin, żeby teraz nie wsadzić ich tutaj pod tę parówę, nad tę parówę, kiełbaskę, czy jak ją nazwać, czy co tam będziecie wsadzali sobie do buły. Trzeba robić tak, żeby to było jak najbardziej wypasione i właśnie Wam pokażę, co można zrobić fajnego, żeby Was zainspirować. A teraz... Cudo. W hot dogach najlepsze jest to, że możecie do nich dodać wszystko, co macie w domu. Jak chcecie dżem, to możecie nawet dżem. Natomiast ja wpadłem na pomysł, żeby jednego zrobić w sposób meksykański. I nakładam tutaj fasolę z koncentratem pomidorowym. Taką strasznie gęstą maść. Do tego kiełbaska wołowa. O, tak. No i co powiecie na dużo sera cheddar? Świetnie będą pasowały papryczki jalapeno. Wsadzam to pod grill i zabieram się za kolejnego hot doga. Kolejna buła. Robię miejsce i tym razem genialne guacamole. No i tym razem powiedzmy, że wieprzowa kiełbaska. Ciach, wlatuje tutaj. Do tego powiedzmy pomidorek. Właśnie cały bajer polega na tym, że jeżeli macie tak przygotowane rzeczy, które możecie dodać, to bez problemu poradzicie sobie z tym, która opcja będzie dla Was najlepsza. I powiedzmy troszeczkę dymki. Pierwszy hot dog gotowy, drugi dochodzi w piekarniku, zabieram się za kolejne. Kolejna łódeczka, kolejny papierek, kolejna bułeczka. Wszystko ogarnięte. Wszystko idzie automatycznie, jak po prostu w budzie z hot dogami, bo tak dużo ludzi przychodzi, że jest mistrzostwo świata. Pyszny smak, więc zaczynam teraz od plastra bekoniku. Tak, jak jest bekonik, to bekonik dobrze gra z krówką.
Jest bekonik, jest krówka, papryka. Patrzcie, mogę sobie wybierać, to jest najfantastyczniejsza rzecz na świecie. Onion relish, jakby to powiedzieli nasi bracia z wysp. A tak naprawdę czerwona cebula, która jest marynowana w occie, miodzie. Uuu, cudo. Coś cudownego. Sos, musztarda, majonez, najprostszy, ale zobaczcie na to. No czy to nie jest fantastyczny widok? Coś takiego można zrobić bardzo łatwo w domu. Nie wiem, czy robicie przyjęcia, czy zapraszacie kumpli, czy zapraszacie dziewczyny. Coś takiego, fenomen, impreza udana. Lecimy dalej. Sałata rzymska. Tutaj, o, paróweczka, rzodkiewka. Ketchup. Najlepszy ketchup, jaki możecie znaleźć. Kombinujcie ile wlezie. Subskrybujcie Allegro Kuchnia, a w komentarzach napiszcie, jakie są wasze ulubione wariacje na hot dogi.